Bez szału jak dla mnie ten październik się zapowiada, muszę przyznać. Ale kilka ciekawych tytułów udało mi się znaleźć w tym dość mizernym miesiącu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Buzzgram, a to moja lista premier na PlayStation 4 i PlayStation 5 na październik. Listę tę ułożyłem chronologicznie, według dat premiery. Zaczynamy. Już 1 października pojawi się Phoenix Point Behemoth Edition. Turowa gra taktyczna od twórcy oryginalnej serii XCOM. Tajemniczy Pandora wirus potrafi mutować żywe organizmy, łącząc i klonując DNA z różnych gatunków i musimy z nimi walczyć. Wygląda to bardzo ciekawie, w sumie taki kolejny wariant gier taktycznych, ale bardzo mocno rozbudowany. Budujemy bazę, wysyłamy żołnierzy w różne części świata, zbieramy surowce i walczymy z hordami mutantów. Może nie wjedzie 1 października, ale będę miał tę produkcję na radarze. Phoenix Point wychodzi najpierw na PlayStation 4, a w późniejszym czasie pojawi się też wersja na PlayStation 5. Kolejny tytuł trafi na PlayStation 4 i PlayStation 5 po 11 latach od swojej premiery na Xboxa 360. Mowa tutaj o zremasterowanej wersji Alan Wake, która ukaże się już 5 października. Alan jest pisarzem, cierpiącym na blokadę twórczą i wyrusza wraz z żoną do małego miasteczka Bright Falls, by tam trochę odpocząć i być może odzyskać wenę. Żona Alana znika, a on sam zostaje wciągnięty w serię tajemniczych i mrocznych zdarzeń, próbując ją odnaleźć. Dla fanów gier typu Resident Evil czy Control jest to pozycja obowiązkowa. Tym bardziej, że Alan Wake i Control dzieją się w tym samym uniwersum. Przyznam, że od kiedy pamiętam, to chciałem zagrać w tę grę i w końcu będę miał okazję. Zremasterowana wersja ma mieć grafikę podciągniętą do 4K i 60 klatek na sekundę oraz zawierać dwa dodatki fabularne, czyli dostajemy pełny pakiet. Gra ma również zaskakująco niską cenę, bo 99 zł. Wezmę na pewno.
Ducky, pleased to meet you.
My name is Alan Wake. I'm a writer.
Już 2 dni później na PlayStation 4 i PlayStation 5 trafi Far Cry 6 od Ubisoftu. Tym razem będziemy prowadzić partyzancką walkę z dyktatorem w klimatach inspirowanym wyspą jak wulkan gorącą, czyli Kubą. W zasadzie nie wiem, co powiedzieć więcej o Far Cry. Się biega, się strzela, dość standardowo do wszystkich poprzednich części. I mimo że część piątą bardzo lubiłem i grałem w nią dużo, tak muszę przyznać, że już mam trochę przesyt tą formułą i mimo że Far Cry 6 mnie ciekawi, to na premierę raczej nie wjedzie.
Nah, you can whistle.
Not bad, Danny, but we're just getting started. Rule number 1. A good guerrilla is a hidden guerrilla.
21 października na PlayStation 4 i PlayStation 5 pojawi się dość dziwny i niespodziewany dla mnie tytuł Disciples Liberation. Póki nie zrobiłem głębszego rozpoznania do tego filmiku, to nawet nie wiedziałem, że ta gra z gatunku dark fantasy z turową walką w ogóle wychodzi. Pamiętam jeszcze dawno, dawno temu zagrywałem się w część pierwszą i drugą na pececie i był to trochę taki klon Herosów z ciekawą grafiką i historią. O tej już czwartej odsłonie serii wiem niewiele i przyznam, że jestem zaintrygowany. Ale też podchodzę z lekkim dystansem. Poczekam, zobaczę, jakie zbierze oceny i wtedy zdecyduję, czy się na nią skusić, czy może poczekać, albo zupełnie odpuścić.
My paint. Choice is what defines us and damns us to our fate. But what choice do I have now?
Ostatnią grą na mojej październikowej liście jest remaster tytułu z Wii U wydanego w 2014 roku, Fatal Frame Maiden of Black Water. Trzecioosobowy widok, japońska groza z dziewczynkami z długimi czarnymi włosami i robienie zdjęć. Brzmi dziwnie i intrygująco, a że w żadną część wcześniej nie grałem, to myślę, że jak już przestanę się cykać, to sięgnę po ten tytuł. Premiera 28 października na PlayStation 4 i PlayStation 5. Mam czas, żeby się oswoić z tym, że będzie straszno.
プラットフォームでよみがえる和風ホラーの金字塔。人には見えないものが見える小塚田優里は、神隠しにあった人たちの影を追って、かつて霊場として崇められた氷上山へ足を踏み入れる。次々に襲い来る霊に対抗できる唯一の手段は、ありえないものを映すカメラ、写影機。死の山。
I to by było na tyle na październik. Niewiele, tylko 5, z czego wiem, że na premierę sięgnę po jedną. No, szału nie ma, ale na szczęście mam jeszcze tytuły z września.
Mam dla Was jeszcze taką ciekawostkę. Grę, którą myślę, że warto mieć na radarze i której plany wydawnicze będę śledził uważnie. Photography Simulator polskiego studia Magnetic Games. Póki co ma się pojawić tylko na pecety i to jeszcze nie wiadomo kiedy, ale jest to coś, na co czekałem. Robienie zdjęć zwierzętom. Zawsze chciałem, żeby gry łowieckie miały taką opcję, że zamiast strzelania do zwierząt, strzelamy im po prostu fotki. I oto jest, nadchodzi. A do tego wygląda naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że deweloperzy zdecydują się na przeniesienie tytułu na konsolę, bo wprost nie mogę się doczekać. Będę trzymał rękę na pulsie i informował Was, jeżeli coś więcej już będzie wiadomo.
Stand on your toes, baby, you could always come and show me how it goes. And if you find your place with a smile on your face, we'll remember what we did and with our steps retrace. And every single day I wish the world could get to know me. Sing like this. Da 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 da.
A tymczasem to koniec. Dajcie znać, na jakie tytuły wy czekacie, albo w co będziecie grać w październiku. Do usłyszenia. Cześć, cześć.
Hey, hey, take a picture. Hey, hey, take a picture. Hey, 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 take a picture.